Tylko na to było mnie stać.
Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry Business Tour. Jest ze mną Kuba.
Dzień dobry, siemka, hello, witam was wszystkich.
No i zobaczymy, jak nam się uda pójść, bo to wiadomo. O Jezus, mój koń tak wygląda, różowo wygląda w tym kolorze. Tak,
Jest bardzo
tak. No niestety, pamiętaj, jak głupie żetony są niestety.
dziecinny. No tak. <laughs> O, co to? Koszulki, buty, spodnie?
O.
Kupiłeś co, fabrykę koszulek, spodni?
A, tak, a, tych podrób Adidasa.
No dobra, ja mam te buty weselne.
Patrz, już mamy dwa ten. Tylko ciekawe, czy nam... O, dobra, już interes.
Haha, mani, mani bite. Danke. No, także fajnie.
A, no, dobra, to ten awatar widziałem gdzieś, myślałem, że to jakiś widz czy coś. Widzę, że jest popularny.
Ty.
Co to ma być? Weź ci się zwróciła, ten, zakupy się zwróciły.
No prawie. Co masz?
<laughs> Spalę budynek przeciwnika. <laughs> Nie mają nic, te biedaki.
Aha, fajnie. O!
<laughs> Nie może no spalę, albo coś.
Jej!
O, dobra.
<laughs>
Jeszcze pieniądze nie wyciągnął.
Pieniążki. Ty nie, no jeszcze troszkę i mi się zwróci ten Szanghaj.
20 tysięcy. I wyjdziesz na zero, wyjdziesz.
Pasuje. Dobra, dawać, frajer.
O, se kupili, Rzym se kupili.
No, to klimat.
Trochę lepszy interes niż my, no ale...
No, nie mów. No dobra, czekaj.
Mistrzostwa świata w Rzymie są, no a gdzie mam robić?
W Rzymie? Jak dla mnie długo to tam nie będzie.
Dobra, tak, Berlin, ja.
Good, good.
A, kamerki też nie, bo to jest ten sam dzień nagrywek to już całych.
Dobra. Tak. Aha.
No bo w ogóle tak jest gorąco, mam ile? 31 stopni w pokoju mam, no to się nie dziwię, że nie ma kamery. <laughs> To jest brak kompletnego stroju.
<laughs> Nie wnikamy w szczegóły.
What? Ty miałeś mandat, a on sobie poleci za twoje pieniądze.
No tak.
Widzę, że zmienili czcionkę, zmieniali i polskich znaków nie ma.
Mhm.
Podróży.
Tak, tak, tak.
Ale śmieszne, ale zamknięte jest. Ale rzet nie ma.
Też tak właśnie <laughs> widzę.
Nie wiem, po co to zmieniali.
O nie.
Nie, no, nasze imperium obuwnicze zostało przejęte. Dobra, ja sam muszę kupić Vegas. Zdenerwowałem się.
Znerwowało się.
Tak, jeszcze różowy ten
<laughs>
jednorożec. Nie spodziewałem się, że trafi na mnie.
No ja pierdzielę, no.
Weź ten Pekin, to już najlepsze rozwiązanie z tego wszystkiego.
Ty, dwie bańki mam na koncie.
No, lepiej mówię, wydaj pieniądze w Pekinie, a nie...
A ten co? Aha.
Nie, mojego Nowego Jorka już.
Mhm. Ja na jego miejscu bym poleciał na Hamburg, nie? Ale to swoją drogą.
No i podatek.
O, jaka szkoda.
Urząd Skarbowy was dojedzie.
<laughs>
A ten mi na Hamburg wleci. A, nie zapomnij, że oni żetony używają przecież.
No ja żetonów nie posiadam, Redziu, sorry.
Ja mam, ale nie używam. Ewentualnie jak będzie już naprawdę kryzys będzie.
O, Warszawka, bardzo dobrze.
Na biedzie.
Na biedzie. O kur... faktycznie.
Ja jeszcze okrążenia nie zrobiłem jeszcze.
Jej, nie mają Menelpolu.
No, blokuj im.
Dobra, 3 zostawiamy.
Rebelstwo.
Jak oni nam, to my im.
No.
No i dupa.
No podwójnie też zablokowali, co?
Kurde, Kraków było fajnie chapnąć.
To ci się uda.
Mhm.
Oho.
O nie. No dobra, Boże, ile tych można rzucać?
Ja serio jeszcze nie zrobiłem okrążenia.
No nie, nie.
Dobra, masz.
Dobra. Dawaj hoteladę. Dobra. Z tym nam już nic nie zrobią. Cypr?
Dobra, zablokuj wyspę.
Dobra, bierzemy, nie? Mhm.
Ta, zablokować.
Bo jakbyśmy przegrali przez wyspy, to by był smutek.
A to jest najgorsze, co może być przez wyspę przegrać.
Mhm.
Jeszcze jak...
Jej!
A jeszcze jak na przykład...
O nie!
Chyba nie.
Nie odkupuj. Dobra, masz szczęście. Masz szczęście. No widzisz, dobrze, że ten Cypr został zakupiony, nie?
No widzisz? Tak.
Bo tak to by lipka była.
Ten pewnie Warszawa. Kraków kupi?
No to nie. Oho, money, money.
Może nie używa.
Nie, on czy ona używa raczej.
Ohoho. Rzucę sobie. Powtórz rzut.
Dawaj, Redu.
Dobra, idę do ciebie. <laughs>
Dobra, dawaj tu też.
Ja już w Rzymie byłem.
Aha, to dobrze zrobiłeś.
Ja bym chciałem sobie ryzykować, żeby wyrzucić sobie Hamburg.
A dobra, dawaj na szansę. Idziesz na pole mistrz.
Mistrzostw czy organizowany Mistrzostw Świata?
Tu, gdzie jest organizowane. Zamieniłem tą kartę. Na minus 50%.
Aha, czyli miałeś iść na Rzymie?
Tak, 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 tak. O nie, nie, nie.
<laughs>
Akurat mi się trafiła szansa zmienienia, to...
Co ty masz za zniżkę? Przecież ty masz teraz ten wysoki podatek i niski. I zero wyjdziesz.
No. Tak.
<laughs> To też byśmy trafić jeszcze drugą tę kartę zniżki.
Bardzo dobrze.
Wtedy wyjdziesz.
O, jakie smutek.
Ach, przecież ja bym chciał pójść na wyspę, a oni żeby... O.
Dobra, co masz? O! Pekin. Nie, Nowy Jork. A.
To prąd.
Nie. Tylko prąd, no jo. O, dobra.
No, kup. O kurwa, zaszalał.
Pierwszy menel po... No, ma pieniądze, to trzeba stawiać. Ty, oni ani jednego hotelu nie mają.
Fajnie, fajnie, żebym trafił na lot, bym kupił Hamburg, a ty byś na Pekin wszedł na przykład i byś odkupił im Pekin.
Tak, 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 to by było git, no.
To ile? 210, odkupienie pół miliona. No to byłoby cię stać.
Tak, to jeszcze by było do zrobienia.
A nie trafił Hamburga.
Dobra.
Jest szansa. Ten wykupi się, czy będzie rzucał?
Raczej się wykupi. O, rzuca.
Nie.
Dobra. Co tam masz?
Dobra, jest, że przeleciałem.
No tak średnio. Ale masz dubleta, to możesz dalej jechać.
O.
Okej, dobra. Nie jest tak źle. Kurde, drzwi mi się otworzyły. O, bardzo dobrze. Gitara. Gitara.
Trochę wykorzystałem żetonów już niestety.
Powtórz rzut. Dobra, git.
Gdzie ty siedział? Powtarzałeś rzut?
Na Madrycie.
Nie, to
No ale zobacz, lepiej wykupiłem Bali i już teraz to jest 50-50.
Kanibali się zesrał.
Tak, dobra, czekaj, idę drzwi zamknąć.
Dobra.
Patrz, poszedł i zamknąć, że przyszli mi zapłacili.
Money, money, thanks.
Ta typiara rzuciła. Podzieliła się.
No wiem, i na Mediolan wpadła.
Częściej od komputera odchodzić.
Ty, to nie głupie. Wiatr, proszę drzwi otworzyć.
Dobra, lecę po Hamburg.
Dobra, git, git, git. Teraz tak, gdzie ja... Dobra, nie leć na Hamburg. Ja mam go.
Oho.
Ty musisz coś... <laughs> Oho.
Czy mam lecieć teraz?
Słuchaj. Nie wiem, Londyn zajęty.
Paryż mi się nie opłaca, bo mi nie stać na Paryż.
Czekaj. A ile ty masz o kurde. Na Grenadę dawaj chyba mi się zdaje.
Dobra, już nawet nie mam po co lecieć na Paryż.
Dobra, dawaj na Lyon. Na Lyon dawaj.
Nie stać mnie na Lyon, bo 5 dych kosztuje lot.
A ile tak kosztuje? O kurde, pole 300 koła. Czekaj, może ktoś ci wejdzie. A dobra, gówno wejdzie. Na Warszawę możesz lecieć?
Nie, nie opłaca się.
To dawaj na Chicago wtedy.
No. Zią.
Chociaż hotele już tak czy tak nie można zburzyć. A wykupić można, nie?
Nie.
No nie, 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 hotela nie można. A to już Menelpolu. O Boż. O.
Goły wesoły. Jeszcze raz?
Buda dla jednorożca.
Zią.
Gdzie poleciałeś? Na Szanghaj, dobra. Jak możesz, to ulepszaj. Dobra.
Co? Ile tego rzutu będę miał? Ogięło? Ja już nie jestem daleko latać już.
Żebyś za chwilę nie poszedł na bezludną. Dobra, gitara.
Och, nie, mi by pasowało, tylko 300 tysięcy.
Nie na Sydney. Na Las Vegas. Dobra, lecimy. No dobra, mamy kasę, można dawać. Inwestować.
No, tylko Paryż ile kosztuje, zobacz.
O kurde. Patrz.
Oni do nas tak rzadko wchodzą.
Mhm.
Kraków milion już, ja pierdzielę.
No.
Tam przydałby się hotel postawić, zabezpieczyć.
Tak, tak, tak. Bo... O, dobra, pieniążki. Dobra, na Paryż mogę wbijać. Teraz już nic nie zaszkodzi.
No, ale po co im pieniądze dawać? O nie.
No tak, ale to wiesz, w razie...
O nie, zburz dom? O nie.
Dobra, gitara, pasi. Tak w sumie ta bezludna wyspa to jest najbezpieczniejszy ten.
Czekaj. Tak.
Najbezpieczniejsza opcja, nie?
On tylko 67 tysięcy pieniędzy nie zarabia.
Dobra, dalej rzucamy. Na co?
A zauważyłeś, że my nie wchodzimy do nich prawie?
Na start. No prawie nie, to jest właśnie cud.
Dziwna ta runda jest.
O, a nie, to on.
Ile? Dobra, ale to nic, niech on tam sobie inwestują.
Ale Rzym się... Jeszcze za rundkę się Rzym włączy.
Mhm. Ale Menel Power tak czy tak nie mają, także to wiesz, spoko.
Dobra? <laughs>
No ale gdzie?
Ja mam podobne pieniądze, ile miałem poprzednio.
Masz kasę. Powtórny rzut. Bo na Rzym nie chcę. O kurde.
No dobra, grunt, że ten chodzi i może pieniądze. A ty mogłeś na Pekin.
Ty, na Rzym mogłem iść jakieś za frajera.
No pewnie, że mogłeś pójść, ale żeś się zrobił.
Ale zepsułem, nie? Nie można szybkiego przelewu zrobić?
Nie. Ja się nie opłaca za bardzo.
Poczekam. Co, Grenada?
Nie, nie stać mnie na Kraków, nawet na hotel, żeby kupić.
Dawaj na Grenadę.
Ale?
Grenada. No to ci jedynie zostaje.
No dobra, lecę.
I teraz nic już nie kupuj, żebyś miał, jak znów trafisz na samolot, żebyś mógł coś kupić. A dobra, spróbujmy.
Ten typ właśnie, weź do mnie do Las Vegas, wejdź, zapłać 405 mi, bo on nie ma pieniędzy, z biedak.
<laughs> Oni obydwoje nie mają pieniędzy.
No. O, dziękuję.
<laughs>
Dziękuję, dobry człowieku, wreszcie ktoś mi płaci. Szczerze, nikt mi nie zapłacił od początku.
No nie, nie, nie.
Na Szanghaj weszli obydwaj.
Dubaj sprzedał? Uuu.
Dupaj sprzedał, no.
Dubaj.
O nie, Mistrzostwa Świata. W Nowym Jorku.
No tu raczej tak. Jak da to jeszcze raz na Rzym, to jest gościu debilem, nie? W Paryżu by się opłacało. No to jest półmózg jakiś, no.
Że co? A, bo to jego.
No.
No.
A, Paryż i New York, dobra. Mhm. O, pieniądze dla Redzia. 22 koła nie stać go, żeby zapłacić.
<laughs> Nie, bo 50 tysięcy kosztuje, Mistrzostwa Świata kosztuje.
Ech.
O, <laughs> patrz, wyspy są wolne.
Ty! Idzie wygrać.
A, tylko ja, żebym nie wszedł na Sydney, bo to będzie... A, mam żetony. Żal PL, nie stać mnie, żeby kupić. I byłby finish już, gdybyś to był ty.
Mhm. Jo, ja bym to chapnął, nie?
No raczej byś musiał to chapnąć, żeby wygrać.
O, a nie, myślałam, że coś wyjdzie. Po co? Czy ty jesteś, Redziu, jakiś... Dobra, słuchaj. Raz się żyje. Fajnie. Dobra.
Mam żeton, będę uciekał przed Sydney, więc...
Mogłeś ty... Nie. Dobra, już nie ma opcji. Kupi to?
No, kupił, dobra.
Kupił młotek.
A, bo tego jednego nie było stać po prostu.
No tak, ale... Ech, daleko przesunęła się. O, jeszcze jeden rzut będzie miała. No, właśnie na Warszawę.
Aha.
Łajzu.
Kraków masz też piękny.
No, <laughs> i znowu na wyspę. Aha, bo Rzym to jest jego.
Ja pierdzielę.
Dlatego on jest ciągle niewyłączony, bo on nie przeszedł przez ten. Okrążenie nie może skończyć.
<laughs>
No nie, ale trzecią rundkę pod rząd mam podróż.
Dobra, dobra. No to Dubaj wtedy, nie?
Dla bezpieki... No, może być Dubaj. Może.
Dubaj. Bo co masz?
Właśnie tego Dubaj.
Dobra, dankę. Bo tak, kasy na Lyon nie masz.
No Nowy Jork też nie mam.
Na Dubaj też nie ma. A nie, Dubaj będziesz miał właśnie. Dobra. Jak się Nicea zwolni, to wtedy Niceę, nie? Bierzemy.
No, ale dominujemy na razie, jak nic się nie wydarzy.
Dobra.
Ja żetonki mam, więc... Dobra, mogę wejść tutaj. Szkoda żetonów zużyć. Dla 25.
Tak, tak, tak. Za 25 koła, wiesz, spoko. Dobra, dalej rzucamy.
O nie, patrz, Rzym już działa. A nie, to wróć do tego niebieskiego był Rzym.
Okej. Dobra. Pa, pa Radziu, pa.
O. No, patrzę.
Ile? <laughs> Zapraszam na Kraków.
Ja bym zrobił Mediolanie bym zrobił.
Okej.
Byłoby bezpieczniej. Bo ci chociażby nie zburzyli go, chyba w najgorszym wypadku.
Dobra.
<laughs> Potrójny monopol, no ale co z tego, wszędzie zablokowane. Paryż, a 1 400 000 kosztuje. Jeszcze zapłać za Paryż.
Tak, tak, tak. Nie, to się nie opłaca, ci powiem.
Tylko Pekin. Weź na Pekin w twoim przypadku.
No Pekin to by się opłacało.
Wróć, nie w twoim przypadku, ciebie nie stać nawet na zapłacenie prawie czynszu.
No będzie 300 koła za chwilę, nie? A no jo, jeszcze trzeba zapłacić czynsz. O! A nie, dobra, myślałem, że to ktoś inny.
Nie stać mnie. Nie, to ja.
Sevilla. No dobra, dawaj tu.
Dobrze nie na Pekin, bo by ta 5 godzin odkupił.
Lipa by była, no, no.
No ale chociaż jak teraz ci coś wejdzie, da zarobić. Ale nie da zarobić.
Nie da. A ten wyjdzie? O, dobra, Redziu.
Elo.
Elo. Dobra, dalej rzucamy. Jak coś, to mamy monetki. Hamburg, pasi.
A?
Kupujemy hotel?
A, kup, kup.
Dobra.
Chociaż nie wiem, czy dobrze to zrobiłem.
Kościół będzie.
Kurde.
To jest on. Jest dał w Nowym Jorku da.
Mhm.
Co?
Gdzie to dał?
A jest w Sydney dał.
A czemu tak?
Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. Czemu Sydney?
A, Boże, Boże, Boże.
Ale co tu Mediolana? Po naszym chodzimy, oni też po swoim. Tylko oni użyją żetonów, a my prawie teoretycznie nie używamy żetonów.
Pa, pa.
O, no i tyle było z Sydney.
Dobra, znów nasze, Kraków jest. 4 miliony?
No.
Zapraszamy, zapraszamy.
O nie. Aha, dobra.
A, dobra, nic groźnego. Już tak to opowiem. Bezludna. Ha, bardzo dobrze mu, tak?
Źle. Hajsu nie dają, nie zarobią. Nie zarobimy hajsu, jak będą bezludnej.
A, spokojnie. Co?
Czekaj, lecę.
On nie ma nigdzie...
Dobra, lecę do siebie.
Dobra. Gitara, gitara.
Mogę.
Teraz tak.
Zobacz, ile czasu zostało już.
No widzę.
40 sekund, tylko byle...
Nie wiem. Raczej to wygraliśmy.
Pamiętaj, żetonki.
Okej.
O, no to już w ogóle.
Dobra, wygrane jest Redziu, tak czy tak.
Co to za runda śmieszna?
Dobra, w Hamburgu mamy kościół.
Będzie poleciał?
Do Rzymu.
Do Rzymu. Roma, do Romana poleciał.
Po piwko.
20 sekund. Już mi się jeszcze nic nie wydarzy się mi, bo się obronię się, ale...
Co ty, nie ma takiej opcji. No ja pierdzielę, no zostawcie mi ten Kraków.
Gdzie go dali? No po co Nowy Jork? Ja bym dał jednak miejscu Madryt albo coś.
O kurde.
O.
Dobra, koniec. Warszawka. Ulepsz, ulepsz, ulepsz. Dobra, gitara.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję, do widzenia. I tym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, wam się podobał i widzimy się w następnym. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.
Pozdrawiam, Kuba, cześć.